I jak zrobić trzykolorową brioszkę. Nabieram sobie w jednym z kolorów, którym będę pracować. Ja sobie tutaj użyję Long Tail Cast On i nabieram sobie oczka na druty pończosznicze lub na druty na żyłce. Ważne, żeby nie były to druty proste, bo trzykolorowa brioszka nam wtedy nie wyjdzie. Więc ja sobie tutaj zrobię małą próbeczkę, nabiorę sobie jakieś 10 oczek. I teraz zacznę sobie pracę drugim i trzecim kolorem, żeby mieć kolorowe paski. To będzie tak, że na tej stronie będą kolorowe paski fioletowe i niebieskie z prawych oczek, a na tej stronie będą z lewych oczek. Pierwsze oczko sobie zdejmę, drugie przerobię sobie na niebiesko na prawo. Trzecie oczko sobie zdejmę razem z narzutem z fioletowej i niebieskiej nitki, pilnując, żeby były dosyć napięte. Czwarte przerobię sobie na fioletowo. Kolejne sobie zdejmę znowu z narzutem podwójnym. Teraz znowu wypada mi niebieskie. Teraz znów sobie zdejmę i znów będę miała fioletowe. I znów sobie zdejmę i znów będę miała niebieskie. I teraz zdejmuję sobie oczko brzegowe, obracam robótkę na lewą stronę i teraz będę pracować kolorem białym. Pierwsze oczko sobie zdejmę brzegowe, drugie sobie zdejmę z białym narzutem, trzecie przerobię sobie z oboma narzutami na prawo, czwarte sobie zdejmę, to moje fioletowe, kolejne przerobię sobie z oboma narzutami na prawo i znów zdejmę i znów z dwoma narzutami na prawo i zdejmę, na prawo i zdejmę i brzegowe oczko przerobię sobie na prawo. I teraz będę znów na przemian przerabiać tym razem lewe oczka moimi dwoma kolorowymi nitkami. Fioletowe będę przerabiać fioletową, a niebieskie będę przerabiać niebieską.
Brzegowe oczko sobie zdejmę i teraz mam niebieskie. I tutaj, żeby mi ładnie wyszło, zagarniam jeszcze moją fioletową nitkę, tak jakbym wbijała się pod nią. O, i razem z tą fioletową nitką przerabiam to oczko. To jest troszeczkę trudniej niż przy dwóch kolorach. Znów przekładam sobie, biorę sobie fioletowe, zagarniam sobie jeszcze moją niebieską nitkę i tym razem przerabiam sobie nitką fioletową. O. I teraz znów mam niebieskie. Znów zabieram, podbieram tutaj tą nitkę, biorę niebieską nitkę i przerabiam na lewo. O, właśnie, żeby nie za dużo. Hop, niebieska nitka razem z fioletową i na lewo. Jakbym nie chciała mieć z obu stron ładnego tego ściegu kolorowego, no to można by było po prostu bez tego podbierania nitki, ale ja chcę mieć dwustronnie piękną brioszkę i dlatego robię w ten sposób. I teraz znowu będzie fioletowy razem z niebieskim. Hop. O, ja to specjalnie powoli pokazuję, żeby było wszystko dobrze widać. I znów przekładamy i znów przerabiamy. I tutaj ten brzeg, no on teoretycznie można w ten sposób przerobić na niebiesko, żeby później ładnie wyszło, bo to jest ten początek nitki i tego nie widać jeszcze. I teraz przekładam sobie to oczko i obracam robótkę na stronę, na której zaczynałam. I teraz znów będę przerabiać białe oczka. I białe oczka będę przerabiać na lewo. Zdejmuję niebieskie z białym narzutem. Przerabiam sobie trzy tutaj nitki na lewo. Fioletowe zdejmuję. Przerabiam 3 na lewo. O wiele szybciej idą te oczka, gdzie nie muszę podbierać tej nitki. I znów i na lewo. Przekładam na lewo.
Przekładam i ostatnie przerabiam sobie na prawo. Robienie narzutu nad oczkiem w kolorze z białej nitki i z kontrastowej nitki skutkowałoby tym, że tutaj by te oczka strasznie się rozwlekały i dlatego trzeba się gimnastykować z tym podnoszeniem nitki. A teraz Wam pokażę na większym kawałku, jak to wygląda, ale efekt naprawdę jest wart zachodu. I teraz biorę kolorowe nitki i będę przerabiać nimi prawe oczka. Hop, przekładam sobie do tyłu. Teraz tutaj szukam, gdzie jest moja fioletowa nitka, ta luźna. Moja luźna fioletowa nitka jest w tym miejscu, więc ją zagarniam. Biorę sobie niebieską nitkę i przerabiam razem na prawo. Lewe z narzutem z dwóch kolorów. I teraz na fioletową biorę sobie tą niebieską nitkę. I teraz przerabiam to oczko na fioletowo. Hop. Jak już złapiecie ten ruch, to będzie Wam szło o wiele szybciej niż ja tu pokazuję. Ale ja pokazuję wolno, żeby wszystko było dokładnie widać. I znów na prawo. I teraz fioletowa z niebieską. Na fioletowo na prawo. I to jest nitka, którą potem będę podnosić. Tak to wygląda na tej stronie, gdzie są białe paski, a tak na tej, gdzie są kolorowe paski. Z oczek prawych, oczywiście. I mam ostatnie niebieskie. Tutaj sobie znajdę tą moją fioletową nitkę. Przy tych skrajnych oczkach to jest dosyć niewygodne, ale jeżeli pominiemy ten krok, to potem będzie brzydko, a chcę, żeby było ładnie. I przekładam sobie oczko brzegowe.
I znów wrócę sobie na stronę, gdzie kolorowe oczka są lewe i białe oczka są prawe. I tak powtarzam te kroki i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak jest zdecydowanie większy kawałek. Tak wygląda strona, gdzie mamy białe oczka prawe, a tak wygląda strona, gdzie mamy kolorowe oczka prawe. Zależnie od tego, która strona Wam się bardziej podoba, tak możecie robić swój projekt. Jeżeli pracujemy w okrążeniach, to po prostu pracujemy jedno okrążenie jednym kolorem, drugie drugim kolorem i musicie sobie wybrać, które oczka jest Wam łatwiej robić w dwóch kolorach. Czy wolicie robić w dwóch kolorach oczka lewe, tak jak tutaj, czy wolicie w dwóch kolorach robić oczka prawe, co Wam po prostu łatwiej przychodzi. I tę stronę, która jest dla Was łatwiejsza, wybrać sobie jako tę stronę, na której będziecie pracować. Ja zdecydowanie wolę mieć te trudniejsze oczka z podbieraniem nitki jako prawe, ale może dla Was będzie wygodniej mieć te oczka jako lewe. Wybór należy do Was.